Cześć, cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Ja mam na imię Jagoda i bardzo lubię haftować. A dziś y, robię podsumowanie czerwca, czyli tak zwane moje czerwcowe wyszywanki. Przed Wami zbieranina. Są tutaj storczyki i wszystkie moje prace, które robiłam w czerwcu. A storczyki są dlatego, bo chciałabym, chciałabym Wam je pokazać w pełnej krasie. Co prawda ten już kwitnie z ponad miesiąc, a nawet i więcej. Już część kwiatków opadło, ale ten storczyk jeszcze ma dużo pąków. Natomiast ten niedługo zakwitnie i będzie miał białe kwiaty w takie plamki, które tu widzicie. I jeszcze z tyłu jest jeden okaz schowany, który Wam za chwilę pokażę, jak już tu trochę ubędzie. Także storczyki mi kwitną jak szalone. Jest jeszcze sporo, w których wypuszczają nowe pędy, ale tu by mi się wszystko nie zmieściło, więc może kiedyś Wam pokażę, jak pojawią się kwiaty. No i są prace, które haftowałam. Jest też finish, finiszowa zakładka, bukiety kwiatowe, które też już Wam wcześniej pokazywałam. No i moje haftowane poduszeczki, które widzieliście też niedawno. Też niedawno Wam je pokazywałam. Może światło jest nie takie, ale chciałam Wam pokazać moje piękne storczyki. Pokażę Wam jeden taki ciekawy okaz, który mnie zaskoczył przy podlewaniu, bo zazwyczaj jak ja podlewam storczyki, to zauważam nowe pędy kwiatowe, nowe keiki i to mnie bardzo cieszy, a podlewam je naprawdę bardzo rzadko, bo bodajże raz w miesiącu, nawet, nawet mniej, w zależności jak mam czas. Teraz to już w ogóle poza jednym, krążę między jednym a drugim domem, więc no dzisiaj jest sobota, pierwszego lipca, więc też szybko nagrywam, mała ogląda bajki. Mam nadzieję, że tu zaraz się nie pojawi i się Wam nie pokaże, ale na razie siedzi grzecznie. No dobra.
I tutaj jest przed Wami mój ciekawy okaz. Z pędu kwiatowego wypuścił keik. I teraz na keiku widzę pęd kwiatowy. Zobaczcie tutaj w tym miejscu. I od tego pędu, z którego wyrósł keik poniżej, też jest pęd kwiatowy. Normalnie pierwszy raz z czymś takim się spotykam. Zwykle jak pojawia się keik i on ma już kilka pędu, kilka korzonków, tutaj ma raz, dwa, trzy, ja powinnam to uciąć. I nie wiem, czy jakbym ucięła i wsadziłabym do nowego pojemniczka, czy to wyrosłoby mi tutaj. Także no naprawdę zaskoczył mnie. Nawet nie wiem, jak on będzie kwitł, bo nie pamiętam, jaki on będzie miał kolor. A tutaj jest kolejny mój cake, który wyhodowałam. On może jest trochę w gorszym stanie, bo przypaliło mu listek słoneczko, ale ma zdrowe korzonki, więc myślę, że coś z niego będzie. Przyjął się i wyrastają nowe korzonki. Więc tak to wygląda. Oczywiście ja nie mam tutaj wszystkich moich okazów, bo część jest u mamy. Mama ma więcej miejsca i tam też one kwitną. No, no dobra, no to tak to wygląda. Zrobię jeszcze zdjęcie, póki mam to tak rozłożone i widzimy się później za chwilę. Pokażę Wam, zacznę od zeszytu hafciarskiego, pokażę Wam moje statystyki i później po kolei prace, które haftowałam. To zaczynamy od zeszytu hafciarskiego. Co prawda jeszcze nie zjadłam śniadania, ale chcę to szybko nagrać i później robić swoje, co tam mam do robienia. Więc zaczynamy. W czerwcu, w czerwcu haftowałam każdego dnia. Subskrybentów mi przybyło dwadzieścia chyba cztery, ale na, na razie nie wpisałam, bo pewnie jutro się coś zmieni. Dziś mamy dopiero pierwszego lipca, a YouTube zawsze ma opóźnienie staty-, w statystykach. I powiem Wam, jeżeli chodzi o czerwiec, to jest to mój najgorszy miesiąc. Może nie pod względem krzyżykowym, ale pod takim względem, że w czerwcu wrzuciłam mniej filmów, mniej te filmy były oglądane. No według statystyk słupek na czerwcu jest malutki. Ale nie będę się tym przejmować. Cieszę się, że są osoby, które stale oglądają moje filmy i są to te osoby, które zawsze oglądają. Pojawiają się też nowe Więc jestem za to bardzo wdzięczna i cieszę się, że jesteście i dla Was, dla Was te filmy na pewno będę robić. Nie będę się smucić statystykami, chociaż miło by było, gdyby te statystyki były podobne. No ale jak wiecie, zaczęłam pracę, więc to też troszeczkę inaczej się przekłada czasowo, mam mniej czasu. Jeżdżę z jednego domu do drugiego z córką, bo jeszcze do żłobka nie mogłam jej dać, bo jest, są wakacje, więc dopiero od września idzie. Więc lato jeszcze muszę się przemęczyć. Pocieszam się tym, że dni są dłuższe i jest widniej. To jest duży plus, jak się wraca z pracy, zje się obiad i chce się troszeczkę pohaftować. Jak wracam z pracy, to no nie robię tego dużo, najwięcej w weekendy, bo wtedy mam najwięcej czasu. Ale jak widzicie, w czerwcu jest naprawdę tutaj dużo rzeczy, które robiłam. Skończyłam sampler, haftowałam kapturka, haftowałam tygrysa. Marysia, już Marysia tu przyszła? Tygrysa, zaczęłam nowy start bukiet, wyhaftowałam liska haftem koralikowym, zrobiłam zakładkę, wyhaftowałam e, kwiaty, dwa bukiety. Przepraszam, musiałam przerwać, bo zaczęła mi tutaj szurać. E, w czerwcu wyhaftowałam czternaście tysięcy trzysta trzydzieści sześć i pół krzyżyka. E, co prawda jest to więcej niż w kwietniu i więcej niż w styczniu, ale mogłoby być więcej. No niestety, mimo, mimo tego, że osiem godzin codziennie jestem w pracy, pomijając weekendy, to jest naprawdę świetny wynik. Bardzo super. Cieszę się, że tyle mi się udało wyhaftować. No i zaczniemy od mojej najstarszej e, pracy, czyli kapturka. Tutaj nie zrobiłam dużo, bo tak jak mówiłam, no robiłam dwieście, nie, nawet nie, nie zawsze krzyżyków dziennie. Haftowałam pięć dni, a zrobiłam tylko osiemset pięćdziesiąt jeden krzyżyków, co daje mi pięć przecinek osiemdziesiąt pięć procent i największa ilość w dniu, jakim wyhaft-, wyhaftowałam, to jest dwieście sześćdziesiąt cztery krzyżyki, więc no szału nie ma. Ale cóż, takie mamy, taki mamy teraz czas. Bitwa na krzyżyki nie wpisałam w lutym, ale chyba byłam, w lutym, co ja mówię, w maju, ale chyba byłam niżej niż siedemnaste miejsce. No i zobaczymy w czerwcu. Ja zawsze zapominam to wpisywać, bo wyniki pojawiają się gdzieś trzeciego, czwartego dnia miesiąca. W bitwie krzyżyki jeszcze uczestniczę, liczę, wpisuję, chociaż ostatnio jak liczyłam samplerka, to mi się tak bardzo nie chciało, no a wyzwanie roczne Lukasa sobie odpuściłam, także no. Lukasa w ogóle już drugi miesiąc nie haftuję, więc Wam nie pokażę.
Dobra, e, tygrys. Haftowałam trzy dni, zrobiłam trzysta pięćdziesiąt cztery przecinek pięć krzyżyków, bo wiecie, że haftuję pół krzyżykami, więc musiałam podzielić na pół, żeby mi się zgadzało statystycznie. E, I mam już pięć przecinek sześćdziesiąt siedem procent, więc tutaj troszeczkę przybyło, chociaż na samym hafcie niewiele widać, bo skupiłam się tutaj na głowie kociaka. No i mój, e, finish, wiosenny sampler, który zaczęłam, e, w maju, a skończyłam dwudziestego siódmego czerwca. E, kanwa z nadrukiem, e, sampler od Joy Sunday. Tak wygląda, e, symulacja, z tym, że ja tutaj zmieniłam coś, co Wam zaraz pokażę. Zresztą widzieliście w poprzednim filmie. I w sumie, e, cały sampler ma pięć tysięcy siedemset dwadzieścia cztery krzyżyki. W maju zrobiłam dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt dziewięć, a w czerwcu trzy tysiące sto pięćdziesiąt pięć, więc w czerwcu troszeczkę posiedziałam nad, e, samplerkiem, żeby go skończyć, żeby zacząć już, e, letni, bo ten jest wiosenny, a chciałam zacząć letni. No i tutaj mamy mojego liska. Zaczęłam dwunastego czerwca, skończyłam szesnastego czerwca. Był to zestaw koralikowy, który dostałam w prezencie. Dostałam w sumie dwa zestawy, ale wyhaftowałam jeden. E, to były dwa zestawy z U-, kupione w Ukrainie, e, haftowane na drewnianej, e, bazie. E, to było moje pierwsze starcie. W zestawie były koraliki, igły nici, baza, wzór graficzny, e, podkładka filcowa i w sumie przyszyłam dziewięćset osiemdziesiąt koralików. I żebym miała to do przelicznika krzyżykowego, podzieliłam na dwa, bo to robiłam pół krzyżykiem, koraliki haftuje się pół krzyżykiem, więc też sobie wpisałam. No i małe projekty kwiatowe, które też ostatnio widzieliście. Dzwoneczki, rumianki i maki. Haftowałam je około dwóch tygodni. W sumie na dwóch było pięć tysięcy sześćset trzydzieści krzyżyków. Mulina Ariadna plus chińska, bo to z resztek haftowane, wzór jakiś stary z gazety. E, kanwa nie wiem jaka, bo też jakaś, e, z zapasów, które dostałam. E, I haftowałam co dwie kratki. No i start, e, jagodowy bukiet, też ostatnio widzieliście. W czerwcu haftowałam go trzy dni, wych-, zrobiłam sześćset dwadzieścia cztery krzyżyki. Już mam trzy przecinek dziewięćdziesiąt trzy procent i dwieście czterdzieści jeden największa ilość. No dobra, to szybciutko przechodzimy do, do prac. Moje poduszeczki, które, e, mm, wyhaftowałam wcześniej wzór, e, i przyszyłam materiał bawełniany i tutaj jest jakiś sztywniejszy. Przyszyłam to maszynowo. Tak się one prezentują. Ptaszek i taki bukiecik.
No i moje starcie koralikowe, czyli lisek. Zobaczcie, jakie fajne te koraliki. Super mi się to robiło, z tym, że no, było trochę trudno e, nabierać te koraliki, e, trochę bolały palce i igła była bardzo ostra. No i od spodu mam taką podkładkę filcową, więc fajnie, fajnie mi się to robiło. Na pewno zrobię ten drugi wzorek, e, ten wagonik. Też Wam, no i przepraszam, też Wam wcześniej go pokazywałam, ale to bliżej świąt. No i co? Kapturek. Właściwie to tylko tutaj troszeczkę czarnym mi przybyło. Tutaj będzie ten cały paseczek czarnym kolorem. No tu nie ma co mówić, bo no co, dużo nie zrobiłam i nie widać tego, ale zawsze coś. No i tutaj pracowałam nad y, tygrysem, nad głową kotka. Troszeczkę tutaj się więcej pojawiło, ale no, no też nie za dużo. Będę musiała jeszcze zrobić zdjęcia dla porównania. No i pewnie teraz w ten weekend będę haftowała dalej. Jak już mam wyciągnięty stojak, to po prostu to będę haftowała. No i tutaj moje bukieciki kwiatowe. Tak wyglądają szybkie projekty haftowane w międzyczasie po pracy u rodziców je miałam, jak jeździłam do Marysi, po prostu siadałam i robiłam, ponieważ tutaj wychodzą duże krzyżyki, mimo że kanwa jest drobniejsza, to mi się nawet fajnie to haftowało, szybko poszło, trochę backstitchu tu jest. No i maczek taki. Haftowana zakładka. Przypominam Wam dalej o konkursie na moim kanale. Zerknijcie. Co prawda już jakbyście zaczęli dzisiaj, to wątpię, żebyście skończyli wyhaftować zakładkę. Mało czasu zostało, więc te osoby, które kończą, proszę kończyć i wysyłać mi zdjęcia na maila. Mam zgłoszone na razie trzy prace i czekam jeszcze, żeby tych prac było więcej. Myślałam, że więcej osób się zgłosi, no ale cóż, dobrze, że są chociaż te trzy. I jeszcze jagodowy bukiet. Tutaj też Wam niedawno pokazywałam, od tego czasu nic mi nie przybyło. Ale jak się robi dużo prac naraz, to efektów takich nie ma super. No i tutaj mój sampler zakończony. Skończony w czerwcu mój finish. Tutaj pojawiła się data, to zmieniłam.
I tak to wygląda. Także prac miałam dużo, pracy miałam dużo z tymi moimi pracami. Cieszę się, że udało mi się zakończyć chociaż tego samplerka, no i będę zaczynała już letniego, też w międzyczasie. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że podsumowanie czerwca Wam się podobało. Mimo że tego czasu jest mniej, to no, jak pokazuję, tak Wam teraz opowiadam, to mogę powiedzieć, że nie jest wcale aż tak tego mało. I myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie, że każdemu się coś spodoba z tego. No i co? I trzymajcie kciuki, żebym miała tego czasu więcej, żebym pokazywała Wam moje postępy, żebym się chwaliła, co robię. Oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie. Cieszę się, że jesteście, cieszę się, że mam takie fajne hobby i, i że mogę, mogę to robić, że mam jednak na to zawsze jakoś chwilkę czasu między obiadem, sprzątaniem, pracą a Marysią. Może Marysia niedługo zacznie mi pomagać, zobaczymy, bo ona też lubi, jak ja haftuję. Czasami nawet jak usypia, <laughs> mówi: mamo, idź, siadaj na fotel i pracuj. No bo ja mówię, że jak haftuję, to że mama pracuje. <laughs> I ona tak mówi: mamo, idź, siadaj na fotel, pracuj, ja będę spała. Ostatnio też leżymy z Marysią i mówię do niej: mama cię kocha. A Marysia mi odpowiada, tak na mnie spojrzała: mama, ja też cię kocham. Normalnie dziecko w kwietniu skończyło dwa lata, a tak fajnie rozumuje i tak fajnie buduje zdania, że czasami mnie zatyka. Mówi takie słowa, których ja na co dzień nie używam, ale też pewnie dlatego, że ogląda bajki i uczy się od dzieci na placu, bo przeważnie lgnie do starszych dzieci. Także tak to wygląda. Macierzyństwo, praca i hobby trzy w jednym, ale daję radę i myślę, że radę będę dawać. Jeżeli chodzi o te dwa bukiety, to ja planuję z tego uszyć, e, uszyć, co ja chciałam uszyć z tego? Kosmetyczkę jakąś taką na zamek. Ja myślę, że to podkleję filcem, zszyję dwa do siebie, wszyję zamek i będę miała taką kosmetyczkę, bo w ramki tego nie będę wsadzała, a może będę do czegoś używała kosmetyczki, zobaczymy jeszcze. Na razie maszyny nie wyciągam, bo jeszcze chcę inne rzeczy porobić. Dobra, to ja lecę jeść śniadanie, dopiję kawę i pewnie będę dzisiaj nagrywała jakieś kolejne filmiki, więc trzymajcie się cieplutko. Życzę Wam miłego weekendu, ciepłego. Pewnie ten filmik, nie wiem kiedy się ukaże, ale pewnie się ukaże niedługo, bo jeszcze w międzyczasie chcę coś innego wrzucić, więc tak to wygląda. No dobrze, to ja się z Wami żegnam. Miłego dnia, trzymajcie się, pa!